Witam serdecznie, Stan Retro zaprasza na prezentację gier nowych folii w plastikowych protektorach. Mam takich parędziesiąt, więc dzisiaj pokazujemy, prezentujemy i e, omawiamy dwadzieścia gier z mojej kolekcji, więc jedziemy z tym koksem. Pierwsza gra, taka dla dzieci, można powiedzieć, dla dzieci, no mi, mi się tam podoba, gram w to, więc e, bo otwartą mam wersję tego, także e, ogrywam, ogrywam. Paperman Adventure Delivered, taki listonosz, kwadraciak, takie jakieś tofu czy cholera wie co to jest. E, wszystkie gry oczywiście, jak widać, e, z, z tej pierwszej zalaminowana w takim plastikowym protektorze, bo to wiadomo, że żeby folia się nie uszkodziła, no to zamówiłem takich pięćdziesiąt i sobie gry wkładam po prostu, żeby zabezpieczyć, ochronić tą folię, która jest naprawdę delikatna. Pierwsza gra, taka dość fajna, kolorowa, śmieszna, więc Paperman, pierwsza gra. Następna, dużo ludzi zna tą grę, Tom Clancy The Division dwa, akurat limitowana edycja. Nie różni się to dużo z normalnej edycji, ale ten napis na górze, taki znaczek, tylko chyba okładka jest też inna od tej normalnej premierowej wersji, już nie pamiętam, ale nówka, chyba za trzy funty ją kupiłem, więc prote- protektor i na szafeczkę. Następna gra, zarąbista, no takie coś to ja lubię. Street Fighter Arcade Edition z Akumą na środku, super. E, pięć funtów dałem za e, nówkę folii, więc gościu powiedział, a w sklepie siedem funtów, daj mi pięć. To ja mówię, dobra, zarąbiście. A w folii ta gra to dyszeczka, więc zaoszczędziłem piąteczkę, elegancko, może być. E, następna gra, e, Farpoint na V R-a. Niestety naklejka tutaj była na folii, nie chciałem jej tak zrywać silno, bo folia by się może oderwała, ale ja ją usunę. Pokażę czy nie pokażę? O, pokażę. Tylko się trudno to kurna wyciąga. Ten straszny plastik jest. A, jak się już włoży, to on jest tak zabezpieczony, żeby nie można było wy-, wyciągnąć tej gry, kurna już, cholera. Strasznie ona jest, no dobra. Zobaczymy jeszcze z tej strony, jak się nie uda niestety, to zostawiamy, bo naprawdę to jest tragedia, żeby to wyjąć. No dobra, nic. Niech zostanie w środku, po prostu, no. Yy, widzicie naklejkę, widzicie, więc nie muszę wam wyciągać tej gry z, z protektora. E, ślepi nie jesteście. Następna gra, Anthem. E, grałem, mam ściągnięte, ściągniętą tą grę na P S N-a, ale mi się niestety nie podoba, nie kręci mnie coś takiego, więc pograłem z godzinkę i niestety e, usunąłem z PlayStation, to znaczy w bibliotece dalej mam, nie? E, Destiny dwa, Destiny jeden była troszkę lepsza dla mnie, tak mi się wydaje. A nawet nie wydaje, ja wiem, że była lepsza dla mnie, przynajmniej jedyneczka jak dwójka, no ale mam z Destiny parę rzeczy, jakiś tam naszyjnik, kubek, jakąś tam zabaweczkę, mini pistolecik, więc no, mam trochę rzeczy z tego Destiny. No i koszulkę też mam, na koszulce jest i na kubku jest tylko taki znaczek z Destiny i tyle. No ale wiem, że to Destiny, więc w kolekcji takie gamingowej rzeczy lubię zbierać. Eee, następna gra, a raczej gry, taki zestaw na V R-a, Ultra Wings. Eee, to chyba, nie wiem, czy to jest jedna gra, czy cztery. Chyba jedna. To wygląda jak składanka dwóch przynajmniej. Jakiś free download jest, non-version, aha, non-version. Jak nie masz V R-a, możesz sobie ściągnąć normalną wersję, bo niestety gry na V R-a, jak nie masz podłączonego, to gry w ogóle nie odpalisz, niestety. Kto lubi latać samolotami, to polecam. I trzy D to jest zarąbiste z trzy D. Fajnie to wygląda. Następna gra to Survivalist. Mam Escapist, mam Survivalist, ale też nie dla mnie gra. Chyba w pięć funtów dałem. Ja przeważnie chyba pięć funtów dałem za, za, za każdą grę. pięć, siedem albo dziewięć. Powyżej dziesięciu nie kupuję. No bo w folii gra nie będzie ogrywana, więc więcej jak dziesięć funtów to trochę głupota. A do kolekcji takiej na szafeczkę w protektorze za pięć funtów, za sześć funtów może to stać.
i ładnie wyglądać. E, nie, nie jest gra dla mnie, więc niestety cztery na dziesięć, można tak powiedzieć. Escapists e, to trzy na dziesięć. Ash of Gods Redemption to jest nawet ciekawa gra, innowacyjna taka, e, turowa, e, taka bardziej horrorowata, taka dark, no ciemność taka, kurna, jak to się mówi. No widzicie, że tu jakaś babka bez oczu krzyczy. E, no ciekawa gra, ale nie w moim typie, więc fajna okładka, więc do kolekcji jak najbardziej mogę sobie zachować. Eee, Fenyx Rising Immortals to jest super gra, podoba mi się. trzy D, trzy D, taki no trzy D, no jest normalny trójwymiar, no. Eee, gra oparta chyba o e, jak to się nazywała ta gra? Z trójki. Mm, sobie nie przypomnę, ale warta zobaczenia, bo naprawdę ciekawa rozgrywka. I y, podobna jest chyba Immortals. E, nie Fenyx Rising, tylko ten drugi, kurde. Nie, już mi się nie przypomnie ten tytuł. No dobra, później tam napiszę, na, skomentuję pod filmem. E, następna gra na V R-a, e, Firewall Zero Hour. To jest fajna gra. Znowu ta naklejka, kurna, nieszczęsna, chamska, trudna do odklejenia. E, Dominate. Strzelanka, taka typu Call of Duty, więc jesteś po prostu oddziałem specjalnym. Może być, grałem, fajna, tylko muszę sobie ograć jeszcze z karabinem, z move stickiem. Fade to Silence, bardzo fajna. Początek jest nudny, ale zarąbista gra. Trzyma w napięciu. Potworki fajne, no muzyczka nawet niezła, więc Fade to Silence, kto ma okazję zagrać, zagrajcie, nie jest tanio, to znaczy jest tanio na P S N-ie, więc można ściągnąć. Tam kiedyś była darmowa wersja, jak się miało subskrypcję, a tą wersję też mam w Steelbooku, więc zarąbista, polecam. Następna gra wyścigowa, Grid Legends, Wajcha, coś dla ciebie. To jest naprawdę fajna gra, podobna do Forzy, więc jest, no, jest, jest fajny, fajny klimat w tej grze. To jest bardziej takie połączenie jakby Forzy z Need for Speedem, więc ciekawa, fajna gra, fajne auta i muzyczka fajna nawet przegrywa, więc Wajcha polecam. Eee, następna gra Borderlandsy trzy. Taka fajna edycja.
Game Gold Weapon Skin Pack. Eee, co mogę nie powiedzieć? Gra jest super, no. Jedynka, dwójka, trójka. Ogrywałem, grałem, podoba mi się. Taki jakby Jezus zamiast serca ma granat. Taki fajny hologram jest, więc <laughs> Jezus pokazywał dwa palce, a ten pokazuje trzy, bo to jest trójka, więc no fajnie, ciekawie to zrobione. Borderlandsy mi się podobają, więc polecam, polecam. Eee, Jagged Alliance Rage. Dobra gra, fajna. Eee, mam drugą wersję eee, otwartą, mam też inny, inny tytuł e, z tej serii, więc gra trochę taka, można powiedzieć, e, gra o przetrwanie, ale jest naprawdę fajna w klimacie takich e, starożytnych świątyń, e, piramid i, róż, ma, i kurna tych, tych zamków e, Majo, Majowie, Majowie, co Majowie mieli? Świątynię? No, świątynie od Majów, takie różne, takie historyczne po prostu miejsca w tej grze są nawet ciekawe. Eee, następna gra Secret of Mana, no kurna, kto tego nie zna. Na każdej platformie to było już od Super Nintendo, Nintendo, Game Boya, e, dwójka, trójka, jedynka na PlayStation. O kurna, było tego trochę, więc to jest kultowa gra, już jak Final, Fan Final, Final Fantasy, więc kto lubi takie właśnie klimaty Final Fight, Zelda czy, czy Secret of Mana, polecam, można się pobawić. Oj, oj, oj. Następna gra Motocross Monster Motocross trzy Championship, The Official Game. Nie jest mój klimat, jak już mówiłem wcześniej, motocrossy, A V T i, i kurna Monster Trucki, takie trucki cztery na cztery. Ja preferuję wyścigi jak Gran Turismo, Forza czy Colin McRae samochodowe, ale polecać można, bo motocross trójka i piątka chyba są z takich lepszych, więc motocross, Supercross, motocross, mm, Supercross piątka, nówka folii do kolekcji jak najbardziej. E, następna gra Monopoly e, Madness. E, gra z najbardziej znanej e, board games, e, gry planszowej, jaką jest Monopoly. E, Monopoly, grę planszową oryginalną też mam, e, ale ta najbardziej kosztowna to jest właśnie ta oryginalna z osiemdziesiątych lat, z czerwonym tam znaczkiem jakimś w, w rogu, no to ona już jest trzysta pięćset funtów, jak się ją znajdzie, więc Monopoly, no Jedna z oryginalnych wersji gry, e, gier planszowych to naprawdę są drogie, więc Monopoly Madness przeniesiona na PlayStation cztery, kultowa gra planszowa. Polecamy. Kto lubi gry planszowe, planszowe, to może sobie w nią ograć. Ninja Legends na PlayStation V R, super, grałem, polecam, zarąbiście się gra. Są fajne, fajne wstawki, wejścia, filmiki, yy, po prostu walki i ten system yy, ciachania, no zarąbisty, no po prostu fajnie się to gra i wszystkie gry typu Ninja Gaiden czy tam Shinobi, yy, o, uwielbiam, no po prostu uwielbiam, no to, to są gry takie bliskie mojemu sercu, zaczęło się od Żółwi Ninja, no i oczywiście Shinobi i Gaiden, no to już leciało w dwutysięcznych latach. No i ostatnia gra, moja ukochana Resident Evil, moi piękniś, piękniś mój. Eee, trzy chyba mam zalaminowane. Mam e, e, oryginalne te Resident Evil, e, trójkę, dwójkę i Revelation cztery. No cztery, to jest, to jest trzy mam, a to jest czwarta. Więc Revelation dwójkę muszę sobie jeszcze skroić e, e, folii, nówka i to na pewno będzie stało u mnie na szafeczce Resident Evil. Mam takiego shrine'a, e, shrine, e, mam taką kapliczkę Resident Evil, e, trzydzieści dziewięć e, różnych rzeczy z Residentu, z Residenta, więc kiedyś może pokażę, ale już w sumie wrzucałem fotki na Facebooka. Kto chce zobaczyć, to na, do mnie na Facebooka i zobaczyć zdjęcia Resident Evil. Więc Resident Evil Revelation super, do kolekcji na pewno e, się znajdzie, do kolekcji na pewno idzie i no w kolekcji na pewno się znajdzie. Już mi się tak język myli przez tego Residenta, bo o niczym innym nie myślę, tylko ten mój rezydencik. E, no dobra, taka sterta gier, nówek, folii. No już dobra, nie będę tego przeciągał. Kupa, dupa i supa. No i tyle, no. Będziemy kończyć, bo już nie mam co do powiedzenia, tylko przedstawienie gier, yy, opowiedzenie coś o nich. No i tyle, no. Nie będziemy ściemniać, przeciągać, ani was zanudzać, więc trzymajcie się, dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.